Dzień dobry, dzień dobry. Witamy się tym razem od nas z tarasu. W tym odcinku będziemy coś znowu tworzyć. Tym razem będzie to nawodnienie, ale naszych grządek. W tamtym roku bardzo nam tego brakowało. Dosyć często nie było nas w domu, a nie miał kto nam podlewać tych grządek. Czasami pytaliśmy Jareczka o pomoc i podlewał nam czasami, ale no w tym roku nie chcielibyśmy nikogo fatygować i chcielibyśmy to zrobić samemu. Kilka miesięcy temu, bo od kilku miesięcy leży to u nas, napisał do mnie Artur z Supertrawnika. Pozdrawiamy Cię serdecznie, Arturze. W tamtym roku wysyłał mi mnóstwo prezentów, w tym roku też dostałam prezenty. Dostaliśmy na system do nawadniania grządek i
Który de facto można zakupić u niego w sklepie.
tak, na sklepie Supertrawnik razem z naszym kodem rabatowym, który działa już od ponad roku. I dodatkowo mieszankę na łąki kwietne, którą cały czas mam zamiar wysiać, ale nie mam kiedy. <laughs> Także będziemy dzisiaj tworzyć nawodnienie w naszych trzech grządkach wzniesionych. Tutaj jest cały system, system kropelkowy, tak,
System jest od Gardeny, zresztą mamy sporo rzeczy od Gardeny, aczkolwiek częściowo też zaopatrujemy się w Cellfasta, a system to jest Gardena Mini Drip System.
tak, tak. Mikro drip system.
No czy jakoś tak. Tutaj mamy sterownik, który jest bezprzewodowy, już kuknąłem, podłączany za pomocą baterii, tam sobie możemy jakieś cykle działania podłączyć. Tu jest rozdzielacz do naszego kraniku.
Tak, żebyśmy, tak jak Artur powiedział, żebyśmy po prostu tego kraniku już nie typowo tylko pod nawodnienie jakby używali, ale też żebyśmy mogli sobie podłączać węża, więc żebyśmy nie zabierali sobie tego jednego kranika tylko pod nawodnienie. Fajne to jest, że to jest mało inwazyjne, no bo wystarczy tylko kranik na przykład właśnie u nas w budynku odkręcamy i tutaj nie musimy nic kopać, nie musimy nic, nie wiem, ukrywać, to wszystko sobie będzie na wierzchu.
Odkręcić, ukrywać. Jest przewód kroplujący i dodatkowo jeszcze mamy taki oto pojemnik. Jest to pojemnik na dozowanie nawozu, żebyśmy nie musieli już nic tutaj przy tym robić.
Nawóz. Tak.
Tak więc
Tylko chyba musimy sobie dokupić reduktorek z tego, co tutaj patrzyliśmy, ale to
zobaczymy. Tak więc ciekawi jak wyjdzie.
działamy.
Proszę Państwa, linia kroplująca jest podłączona na razie tak roboczo. Zobaczcie, jak to wygląda. Wszędzie wąż jest rozwinięty i sobie ładnie pokapuje. Tu wszystko tak jak w zestawie było, tak żeśmy wykorzystali. Oczywiście tu mamy takie przejścia pomiędzy jedną skrzynką a drugą. Nie przeszkadza nam to, że to sobie tutaj pociurkuję i tu sobie pociurkuję. Tu mamy już cebulę do wykopania, więc się proszę nie zrażać, że ona tak leży. Po prostu ostatnio były wichury, ją położyło, ale już cebula jest taka, wiecie, jak w Polsce powinna być.
I bardzo dobra.
To ją wytniemy. Tu mamy pora, którego trzeba wypikować troszeczkę, bo on jest za gęsto posiany, więc zaraz się za to zabierzemy. A tu będziemy wysiewać sałaty, które już częściowo są wysiane, jakieś zioła. Tak więc jest to przygotowane. Mieliśmy jeszcze troszeczkę naszego przewodu kroplującego i ja mam też jeszcze troszeczkę przedłużek, to go sobie połączyliśmy od razu, żeby po prostu trochę więcej starczyło tego wszystkiego. I trzy skrzynie umarlaka mamy w tym momencie zasilone. Zobaczcie, jak to sobie ładnie pokapuje. Naprawdę jest petarda. Wystarczy to sobie zostawić na... No znaczy to będziemy później ustawiać, to więc zobaczycie, ale wystarczy to sobie po prostu zostawić na jakąś godzinę, czy tam ile będzie potrzeba i fajnie to się wszystko nawodni. A pamiętajcie, że tak jak tutaj mamy sytuację z pomidorami, pomidor nigdy nie lubi tego, żeby zlewać go wodą z góry po liściach, bo może dostać zarazy ziemniaczanej i szlag go trafi i wy sobie zamiast pojeść pomidorków, to po prostu to wszystko wyrzucicie. Tu jest taka złączka, którą łączymy przewód z linii kroplującej. Widzicie, że to końcówka jest taka zupełnie inna. Tu ma taką blaszkę, która dociska, sprawiając, że to nam nie wyjdzie, z naszym zwykłym wężem ogrodowym na szybko złączce. To zaraz sobie jeszcze ułożymy, żeby to tak sobie, wiecie, nie leżało niechlujnie, ale cały nasz system jest tu podłączony. O proszę, i tak jak Artur wspominał wcześniej, żeby ten jeden kranik był cały czas zdatny do użytku, właśnie dlatego mamy rozgałęźnik, rozdzielacz z jednego na dwa i tutaj będzie właśnie nasz sterownik podłączony, a tu będziemy mieli wyjście na wodę ogródkową, żeby sobie umyć taras, nalać wodę do bali, czy po prostu zrobić cokolwiek nam będzie się żywnie podobało, nie? I tak jak teraz dla wszystkich tych, którzy się zastanawiają, czy na przykład kraniki, które macie po elewacjach, chować tak jak my mamy tam schowane w takich skrzyneczkach, to powiem Wam szczerze, że to jest kwestia sporna. Po pierwsze, że właśnie jak mamy taką sytuację, to może nam to nie wejść. To nam, powiem Wam szczerze, że nie wchodzi.
I ja to zrobię tak, że po prostu wezmę kawałek węża, obetnę niżej i będzie sobie zwisało. Mi to naprawdę nie przeszkadza w żaden sposób, ale no dla wszystkich tych, którzy się tak zastanawiają, to mogę powiedzieć, że nie musicie czegoś takiego robić, nie? No i jedziemy po baterię, bo tak jak Artur wspominał wcześniej, cały system nam dostarcza, ale po prostu nie ma na miejscu baterii 9V, więc jedziemy ją kupić. Jak ją kupimy, to się zabieramy za programowanie i za dosiewanie w ostatniej skrzynie warzyw. No bo wiadomo, czasy są jakie są, lepiej mieć swoje i dmuchać na zimne. Wróciliśmy ze sklepu, mamy baterię 9V, plus do plusa, minus do minusa. Podłączamy. Proszę bardzo. Składamy to. Jak to się składa? No, chyba tak będzie. Ok. No i dobra, coś nam tutaj miga. Teraz musimy sobie ustawić godzinę. Godzina jest 15:23. Dobra, godzina jest. Dzisiaj mamy piątek? Jest piątek.
Tak.
Dobra. Mamy to ustawione. Teraz tak, mamy trzy plany do ustawienia, czyli trzy funkcje możemy sobie zaprogramować, jak chcemy, żeby on działał. I tu oczywiście już jeden zaprogramowaliśmy, tylko akurat się nie nagrało, bo był mikrofon wyłączony. <laughs> Więc nagrywamy to po raz kolejny. I teraz możemy sobie właśnie ustawić, ile dowolnie chcemy. Ten jest wyłączony, ten jest wyłączony. Widzicie, ten jest włączony. Przeklikując sobie jednym pokrętłem, ustawiamy sobie godzinę załączenia. Pokrętłem ustawiamy sobie po prostu, kiedy ma być, potwierdzamy ptaszkiem. Dalej, ile ma to działać. U nas 30 minut na razie, zobaczymy, jak to będzie się sprawdzało. Później ustawiamy sobie, w jakie dni ma to nam działać. My ustawiliśmy, że ma się to nam podlewać codziennie. I tyle. Tu jest wyłączone, możemy sobie drugi plan włączyć. O, teraz widzicie, jesteśmy na drugim planie i tak jak powiedziałem, możemy sobie właśnie przeskakiwać, co chcemy zmienić. Ustawimy sobie godzinę, powiedzmy, niech się włączy o 6 rano, na równo. Teraz godzinę, niech podlewa nam przez godzinę czasu równo i w jakie dni ma chodzić. Teraz sobie przeklikujemy. Proszę bardzo. Możemy, widzicie, że przekręcając do boku kasujemy sobie. Tu nie chcemy, tu nie chcemy, tu nie chcemy, tu chcemy, chcemy, chcemy. Tak i zaznaczamy.
I mamy ustawiony drugi plan, tak jak widzicie. I teraz jest pierwszy jest on, drugi jest on, trzeci jest off. I to jest w zasadzie wszystko z takich rzeczy. Teraz możemy sobie to podłączyć, zobaczymy, jak to będzie hulać.
A tu jeszcze jest taki guziczek.
A, tu macie taki guzik, gdzie możecie olać plany i jak Wam się zachce, żeby podlewać, wciśniecie. Teoretycznie powinno puścić bezpośrednio wodę, ale zobaczymy. Idziemy to podłączyć. Witam po przerwie, już nasza instalacja złożona. Zobaczcie, tak to tu wygląda od kraniku. Tak jak mówiłem, leży rozdzielacz, dalej nasz programator. Przewodzikiem lecimy sobie do naszej grządki. Tu dodatkowo musieliśmy jeszcze zakupić reduktor ciśnienia, bo u nas jest akurat
4?
studnia i mamy kompresor, my tam mamy chyba 4,5 bara ustawionego maksymalnego ciśnienia, a to ustrojstwo, czyli ten dozownik nawozu, jest do 1,5 bara, więc trzeba było to dokupić, ale spoko, w sklepie mieli, więc dokupiliśmy.
1,5, tak.
I teraz tak, tu jest jakieś pokrętło, jeszcze tego nie strzaiłem do końca.
No bo to jak chcesz...
Tu jest serwis, a tu jest teraz mix, czyli żeby mieszało.
Tak. Tak.
Tu mamy nawet podziałkę w mililitrach napisane, ile naszego nawozu. My mamy tutaj biohumus, którym podlewamy kwiatki w domu. To jest bio, więc raczej nie przenawozimy. Zalejemy sobie po full.
Tam pani nie nalewała.
Co?
Pani nie nalewała po full.
Dobra, ja nie jestem pani, ja jestem kurde majstera.
<laughs>
<laughs> Wiecie, tylko no, będzie dobrze. Zakręcamy. Opa, dobra, instalacja jest zrobiona. Jak widzicie, dobrze, że ja mam zawsze z nadwyżki czegokolwiek, co robię, to zostawię. Jest reduktor ciśnienia. To się potem przyda, nie?
No zawsze przyda.
Ok. I teraz tak. Ustawiony mamy, ale odpalimy sobie to z kranu, tak jak Wam powiedziałem. I teraz tak, przycisk. Jak chcecie bezpośrednio sobie puścić, zobaczcie. Ja już to strzeliłem, to już wiem. I idzie. I możemy sobie ustawić, ile to ma iść, nie? Od jednej minuty pewnie do godziny, albo no do kilku godzin, nie? Zostawmy sobie to na 15 minut. Dobra, i teraz omijamy system i sobie idzie. Reduktor ciśnienia działa. I nasz ten biohumus teraz
Coś tam brzęczy, nie?
tu wygląda, jakby już go przepchło. No bo wiesz, o co chodzi. Tu idzie woda z tego i to wypycha od razu.
Aha. To całą dawkę tego nawozu, dlatego ta pani nie nalewała całego.
Na raz. Ale nie, no wiesz, bo to ci przepchnie całą tą dawkę po rurach, nie? A potem rozcieńczy to wodą i tak przekapując.
No tak.
Tak więc no, w taki oto sposób nie musimy z koneweczką chodzić od miejsca do miejsca sobie dorzucić. Oto taka bajera. Co prawda trzeba tego reduktora dokupić było. Ciekawe, czy bez reduktora dałoby radę. Podejrzewam, że też. No ale już żeby było wszystko tak, jak być powinno, żeśmy się w go zaopatrzyli. I zobaczcie, jak sobie kapie. W ogóle tu będziemy musieli te trubki pousuwać.
Już trochę pousuwałam.
Cebula do wyrwania. I chodźcie.
To może nam odżyją pomidory.
W zestawie mieliśmy od Artura 25 metrów węża. I te 25 metrów węża, zobaczcie, tutaj zawijało po grządce z pomidorami, po grządce z innym barachłem. <laughs> I tutaj się żeśmy połączyli. I dodatkowo jeszcze żeśmy przedłużyli naszym przewodem, który posiadaliśmy. Oryginalna zaślepka, ale jakby co, to też mamy jakieś zaślepki. O, i zobaczcie, jak ciurka na samym końcu. Widzicie, że nie ma gdzieś jakiegoś takiej różnicy, że na początku ciurka, a tu już w ogóle nie dolatuje. Wszędzie grządki się nawadniają. Najlepiej to sobie właśnie ustawić tak, gdzie Wam coś rośnie. Tu na razie nic nie rośnie, oprócz sałaty. <laughs> I teraz czekamy na efekty. Czosnki chyba w lipcu będziemy usuwać.
Tak.
Na razie z nimi nic nie robimy. Ale chodźcie, pochwalę się Wam naszą cebulą. Proszę, zobaczcie, jakie bomby cebulowe. Już chyba one są do wyrwania, bo już zobaczcie, że już łuskę zaczynają dostawać. Ale to jest ta odmiana takiej cebuli wiosennej, czyli to raczej nie da rady jej zasuszyć na zimę. Ona raczej ma tendencję do tego, że będzie gniła. Szczypior, no jeszcze kto tam lubi, może zjeść.
Ja lubię.
Aczkolwiek wiecie, można sobie też zasadzić taki drobny szczypiorek, fajniejszy, pod jajecznicę czy pod coś. Tu mamy chyba naszą jakąś kapustę, też ładnie wyrasta.
Tak.
No i co? Zabieramy się za ogarnięcie tych grządek i później jak to ogarniemy, to Wam pokażemy, jak to mniej więcej wygląda, nie?
Słuchajcie, <laughs> zobaczcie nasze zbiory. Troszeczkę tej cebuli mamy. Może zrobimy zupę cebulową. Dawno nie jadłam, a bardzo lubię. Tutaj Łukasz zrobił porządek w pomidorach. Okazało się, że w tamtej skrzyni wyrósł nam pomidor. Ale to musiało być chyba z starego zbioru z tamtego roku i po prostu coś zostało, nie wiem, jakiś korzeń czy coś i wyrosło. I tutaj to jest ten?
Chyba tamten.
Tamten? No to tamten. Mam nadzieję, że fajny pomidorek wyrośnie.
Ciekawe, co to będzie.
Może bajaja, bo ona ma takie jakieś takie rozłożyste.
Trochę nas poniosło z
Porem.
sporem.
Tak, pora mamy bardzo dużo.
No ale zobaczymy, może nie każdy ładnie wyrośnie.
Tutaj już jest rozpikowane.
Tak.
To się chyba wcześniej powinno nawet robić, ale my to jesteśmy tacy, wiecie,
No nie ma czasu. My uczymy się wszystkiego, na spokojnie. W przyszłym roku już będziemy mistrzami. Tutaj jeszcze i w tamtej części jest rzodkiewka. Jednak posadziliśmy rzodkiewkę taka długa, taka czerwona, ale długa, nie ta taka okrągła.
ale to inna rzodkiewka.
O, sroka, moja koleżanka, jej nienawidzę po prostu.
<laughs> Od Krzyśka wiatrówkę pożyczymy to.
Chyba tak, bo już tam już na fioletowo, już trochę jagód się najadła i już na fioletowo się załatwiła na tarasie, który myliśmy.
<laughs> Obrywamy je.
Tak, tutaj też są jeszcze pory, bo już trzeba było gdzieś je dosadzić. I tu są sałaty, sałata lodowa, chyba sałata, jakiś miks sałat.
A tam już wyrastają jakieś sałaty.
Tak, jest tutaj koper włoski, cukinia, ogórek, koper, pietruszka. Ojej, i nie pamiętam, co ja jeszcze tu sadziłam.
Jeszcze pokaż nasze czosnki, bo jednego żeśmy wyrwali na próbę, a tam przy cebuli, bo ponoć najlepsze czosnki, a to pamiętajcie, że jest harnaś.
A gdzie go wyrwałeś? Harnaś.
Że ponoć najlepiej je w lipcu wyciągnąć, wtedy będą największe. Chyba główki jakieś mega wielkie nie będą, bo patrząc na to, że mamy już połowę czerwca, ale głowa taka jest, no to zobaczcie, że no fajnie mieć taki czosnek swój, nie?
Ale ładnie pachnie. No kurde, zawsze radość, nie? I że można sobie wyciągnąć z ziemi jeszcze takie brudne i zjeść. <laughs> Już chyba nie będziemy więcej. A, jeszcze mamy tutaj w donicach, bo z donic przesadziłam dalię chyba. To są chyba dalie. Tutaj wysieliśmy bazylię i kolendrę, więc tutaj będą sobie rosły. O,
Co?
nasionka wyszły.
<laughs>
Coś mi się tu nie udało, dobra. Tutaj właśnie jest kolendra, tutaj jest bazylia. My w tamtym roku mieliśmy mnóstwo kolendry i sobie zamroziliśmy. Naprawdę dużo było, aż mnie mdliło od zapachu.
A chodź, zobacz, ile mamy już kolendry, nasze zioła, które się przyjęły, to się przyjęły, w większości się przyjęły, tam część padło, ale zobaczcie, jak się mięta rozrosła.
Mięta, tak.
Mięta jest naprawdę bardzo mocno rozrośnięta. Tutaj mamy chyba oregano, też się rozrosło.
Też kolendra.
Tu jest kolendra. Kolendrę w ogóle, wiecie, ona zaczyna obrastać, jak zaczynają coś takiego wyrastać i... Gdzie jest moja ręka? Tu. I wygląda jak koperek, to trzeba to uciąć, żeby to w kwiat nie szło.
Tak.
Tutaj robiłem raz, już nie pamiętam co robiłem, pietruszkę i zerwałem ją praktycznie całą i zostawiłem.
I odrasta.
Zobaczcie, że odrasta, czyli nie bójmy się rwać tych ziół, one odrosną.
Tymianek.
Tymianek też już w kwiat idzie, więc trzeba było go też trochę popcinać. No i czosnek.
Także
Słuchajcie, tutaj jest nasz taras, jeszcze go nie będziemy Wam tak pokazywać dokładnie, bo jak doczekacie do poniedziałku, to się pojawi odcinek z aranżacją naszego tarasu i nawet będzie efekt pokazany wieczorny.
będzie odcinek. Wieczorem.
Tak więc słuchajcie, jak jesteście ciekawi, serdecznie Was Zapraszamy na ten odcinek.
Tak. Ja jeszcze mogę Wam powiedzieć, że wierzby, bo nam troszeczkę się przypaliły te wierzby. Prawdopodobnie za dużo tam sypnęło się nawozu i one, ja myślałam, chyba nie, ale sypnęło się.
W ogóle nie powinniśmy chyba nawozem sypać. No bo wiecie, Polak to chce zawsze przedobrzyć.
<laughs> Tak, że o, żeby ładnie rosła i tak dalej. I ona naprawdę, ona już była cała praktycznie brązowa. Ja mówię, kurde, no przecież kupiliśmy nową wierzbę i co, już do wyrzucenia? Ale ja poobcinałam trochę tych gałązek i zobaczcie, odbiła.
Jest spoko.
No.
Tak więc jest git. W ogóle nasze surmie jak ładnie ruszyły.
Tak.
Tam widzicie surmie w oddali.
Jedna tylko, ale dajemy jej szansę. Tak jak wy powiedzieliście, damy szansę. Obcięliśmy tylko to, co tam zaczęło wyrastać z tego pnia. I prawdopodobnie będziemy usuwać ten kamień i tak, i będzie ten kamień na rabatę z przodu. No, coś jeszcze miałam wam powiedzieć. A, chciałam pokazać, jak zrobiliśmy, bo my nie mieli, w pewnym momencie zabrakło nam tych, do tych rurek, haczyków, o właśnie haczyków.
Haczyków.
I Łukasz wpadł na dobry pomysł, chodźcie, zaraz wam pokażę.
Bo mieliśmy jeszcze dużo, dużo mieliśmy haków, gwoździ, tych szpilek po agrowłókninie, którą już żeśmy usunęli.
Agrowłókninie, no. A to, że u nas wszystko się przyda, a widocznie rzeczywiście się przydaje.
<laughs> No to widzicie, moje drogie panie,
Nie karćcie swoich mężów.
nie karćcie swoich chłopów za to, że nic nie wyrzucają, bo naprawdę później to się przyda. A jak się nie przyda, to się wyrzuci.
Zobacz. To się wyrzuci. Zobaczcie, tutaj nam zostało właśnie z tej agrowłókniny i takim, co używamy do przywiązywania do jakichś tam tyczek.
Jest taki drucik w oplocie.
Tak. I to sobie tutaj do tego przywiązaliśmy. I super, i trzyma.
No i widzicie, jakie ładne węże. Na razie to wygląda smętnie, bo tutaj nie ma nic zielonego, ale uwierzcie, że za jakieś 3 tygodnie będzie tu pełno sałat, jakichś rzodkiewek, nie rzodkiewek, węży nie będzie widać.
No ale...
One będą robiły swoją robotę.
A my w końcu się zaczniemy zdrowo odżywiać.
Dokładnie, ale tutaj powiem Wam szczerze, że kurde, tu mieliśmy mnóstwo jagód kamczackich i nam wszystkie zeżarła, tak więc tutaj jeszcze złapię ostrość.
No te, zobacz, jagody tutaj oberwała.
Tutaj jeszcze troszeczkę zostało tej jagody, więc musimy ją oberwać, bo nic w tym roku nie pojemy przez te pieprzone sroki.
Oberwać.
Więc jeśli ktoś kocha sroki, to może przyjść i sobie je wziąć.
Tak, ja zapraszam, bo ta jedna to jest jedna w sumie. I ona tak sobie upodobała nasz taras, że jak tylko go rozłożyliśmy, to się nagle pojawiła. Nagle. Zabiera mi świeczki i mi brudzi. Dobra, koniec na dzisiaj. Naprawdę w końcu możemy się cieszyć troszkę wolnym czasem, bo nie musimy chodzić z konewką albo z wężem i to podlewać, samo się będzie podlewało.
I będzie ładnie rosło i mam nadzieję, że pomidory będą w tym roku jeszcze ładniejsze, ale ja jeszcze muszę zrobić oprysk, więc dzisiaj jeszcze sobie chyba robię oprysk miedzianem i będziemy działać.
Tak więc zachęcamy Was do tego, żebyście sobie sadzili warzywka, robili grządki, a na jesień, jeśli się wszystko uda, oto w tym miejscu stanie szklarnia, na którą serdecznie Was zapraszamy.
Szklarnia, tak. Tak. I zapraszamy, tam w opisie jest link do supertrawnika, tam jest też pewnie kod, który mamy od ponad roku.
Super trawnika
Możecie skorzystać, nawet trawę sobie kupić. Nasza trawa naprawdę fajnie rośnie, bardzo szybko nam się w ogóle pojawiła. No, także zapraszamy i pozdrawiamy Was wszystkich.
i Artura.
Pa! I Artura oczywiście.
Na razie.
Pa!